Przed tymi mistrzostwami tą porażkę z Japonią chyba mogliśmy zakładać, bo jednak siła rywali była tak duża, że wiadome było, że Japonia tutaj przyjechała walczyć o awans. No ale chyba gdy już ta porażka przyszła, no to była ona bardzo bolesna.
No na pewno w zeszłym roku ta Japonia była dwa razy silniejsza jak teraz. Moim zdaniem zagraliśmy trochę lepiej niż rok temu, no ale co jak co, no wygrywa lepszy i ten, kto popełnił mniej błędów, tak.
Mhm. W przeciwieństwie do tych dwóch pierwszych spotkań na tym turnieju, dzisiaj to wam udało się pierwszym zdobyć bramkę. To była chyba taka miła odmiana, no ale później coś się stało, że, że to rywale przejęli inicjatywę. Gdybyś mógł powiedzieć, co było takim kluczowym elementem, że, że to oni dzisiaj zwyciężyli?
No myślę, że błędy indywidualne tutaj przesądziły. Takie głupie błędy na przykład jak, nie wiem, podwojenie krycie czy coś takiego robiliśmy. Też na świeżo ciężko jest powiedzieć, też trzeba zrobić analizę. Także myślę, że no, te błędy indywidualne zaważyły dzisiaj.
Um, już nie chcę się tutaj um, gdzieś tam nad tobą pastwić, ale um, to, co kuleje na tym turnieju i można powiedzieć chyba e, ogólnie w polskim hokeju, no to, to jest ta gra w tych drużynach specjalnych, przewagach, osłabieniach. E, dzisiaj w osłabieniach kolejny raz dużo tych bramek straciliście, no i przed tymi dwoma najważniejszymi meczami to chyba jest coś, co trzeba poprawić.
Na pewno wyciągniemy wnioski z tych przewag, z tych osłabień. No na pewno musimy grać bardziej odpowiedzialnie, nie łapać tych głupich kar. No i strzelać jak najwięcej, no.
Przejdźmy zatem do czegoś troszeczkę milszego. Udało ci się dzisiaj zdobyć gola. Powiedz, jakie to uczucie zdobyć bramkę na, na takim turnieju?
No, jakie? No na pewno super, cieszę się. Na pewno był to jakiś impuls dla drużyny, no ale jakoś nie patrzę na statystyki indywidualne, po prostu staram się grać to, co najlepiej potrafię i pomóc drużynie, tak.
Po tym pierwszym meczu zauważyłem, że miałeś założony jakiś bandaż na, na nodze. Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej? Czy to był tylko jakiś taki drobny uraz, czy, czy coś więcej?
Ja dostałem y, przez ten bandaż właśnie, który miałem, dostałem y, strzał po prostu na treningu i miałem lekko tam opuchnięte, lekko mnie bolało, także to, to dlatego.
Mhm. E, jeszcze wracając do tego dzisiejszego meczu, pod koniec spotkania trener wziął czas. E, czy mógłbyś powiedzieć, co, co wam przekazywał podczas tego czasu?
No po prostu jakby postawiliśmy wszystko na jedną kartę, musieliśmy po prostu wyjąć wszystko to, co mamy, postawić na to i po prostu no, starać się odrobić te straty.
E, I na koniec przed wami dwa ostatnie spotkania, dwa bardzo ważne spotkania. E, Co według ciebie powinniście zrobić, żeby te spotkania nie były tylko walką o utrzymanie, ale też walką może nawet o, o medal?
No na pewno dać siebie wszystko, wszystko co mamy, nie patrzeć za plecy przez na te dwa mecze. Przegrane na pewno wysoko z Ukrainą i, i z Japonią. Dać siebie po prostu wszystko i wyjść podniesionymi głowami po tym dzisiejszym meczu.